Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wodniki w horoskopie tygodniowym od trzydziestego października do piątego listopada. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Wodniki, horoskop tygodniowy od trzydziestego października do piątego listopada. Rady, wskazówki dla wodników, wodniki, wodniki. No pięknie, kochane wodniki. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę karta gwiazdy. No gwiazdka z nieba, spełnione marzenia, zrealizowane plany, super wiadomości, świetne otoczenie. No otrzymacie gwiazdkę z nieba, super. Co Wam może poprzeszkadzać? Trójka denarów, piątka denarów, jakaś niechęć do współpracy, do porozumień, do kooperacji. Możecie nie chcieć z kimś współpracować, no bo dlaczego? Bo możecie mieć brak chęci, brak motywacji, brak jakiejś takiej, nie wiem, nadziei, ale to wszystko jest do przepracowania. Karta rada, karta rydwana. Popędźcie po prostu do przodu, pozwólcie sobie na rozwój, żebyście no, dostały to, czego pragniecie, tak? Pozwólcie sobie po prostu na szczęście, na rozwijanie swoich możliwości, na, jak to się mówi, na rozwinięcie skrzydeł, <laughs> tak? Na rozwinięcie skrzydeł. To, co nieuniknione i wynik, królowa denarów i król kielichów. Nieuniknione jest to, że będziecie człowiekiem sukcesu. No, królowa denarów mówi o kobiecie sukcesu, która jest wartościowa, która jest doceniana, która sama siebie ceni, która po prostu ma mnóstwo sukcesów na koncie. Można sobie to odwracać, można być mężczyzną, w każdym razie będziecie osobą sukcesu, no i wynik król kielichów. No i w waszym życiu pojawia się człowiek do kochania, tak? Król kielichów mówi o mężu, o ojcu naszych dzieci, o partnerze docelowym, o głowie rodziny, także taki facet albo kobieta, tak, pojawia się w waszym życiu albo uaktywnia swoje działania w waszym kierunku. Super! Dziękuję bardzo serdecznie, trzymam kciuki, życzę super tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.